W narożniku czerwonym reprezentujący BKS Olimp Szczecin Paweł Stępień i w narożniku niebieskim pięściarz PKS Konkordia Knurów Łukasz Pluta, kategoria wagowa 81 kg.
Kolejny reprezentant Śląskiego Związku Bokserskiego, klub Konkordia Knurów, Łukasz Pluta w narożniku niebieskim, a jego przeciwnikiem jest STĘPIEŃ Paweł, BKS Olimp Szczecin.
Ring wolny, starcie pierwsze.
Zawodnik Konkordii Knurów to już bardzo doświadczony zawodnik, który naprawdę w czasach juniorskich toczył bardzo ciężkie boje z Grzegorzem Proksą. Potem chwilowo wycofał się z uprawiania boksu. Służba wojskowa, praca zawodowa w tej chwili zapałał chęcią jeszcze sprawdzenia się i kolejne podejście do toczenia walk bokserskich. STĘPIEŃ Paweł, BKS Olimp Szczecin, dysponujący naprawdę wspaniałymi warunkami fizycznymi, ale bardzo ładna akcja Pluty z lewym prostym. Kolejny lewy prosty Pluty.
No Stępień naprawdę zdecydowanie lepsze warunki fizyczne od Pluty posiada tutaj i zaczyna się rozkręcać w tym pojedynku. Niemniej jednak Pluta to zawodnik doskonale przygotowany technicznie do pojedynków, ale teraz Stępień trafił bezpośrednim prawym prostym Plutę. No również ładna akcja Łukasza na zakończenie pierwszego starcia. Runda na pewno bardzo wyrównana i myślę, że zwycięzca jeszcze musi się dużo napracować, aby wygrać ten pojedynek.
Ring wolny, starcie drugie.
Runda druga rozpoczęta w czerwonym narożniku w czasie przerwy trener Król naprawdę, no powiem szczerze, mocnymi słowami i argumentami myślę, że chciał pobudzić do aktywniejszego boksu Stępnia. Stać tego zawodnika na pewno na boksy bardzo dobre. Również pewne jest, że Pluta to bardzo niewygodny przeciwnik. To powiedzmy sobie szczerze, już zawodnik na pewno doświadczony bardziej od Stępnia. Piękna lewa prosta i kolejny lewy prosty. No ale nie można zapominać o obronie.
Nie wiem, o co chodziło sędziemu ringowemu, ale Pluta chyba też nie. Naprawdę świetne momenty w tej drugiej rundzie ma Pluta. Silnie zasłonięty, lokuje celne ciosy. To w półdystansie, to z dystansu. Teraz piękny lewy prosty również, aż szarpnęło głową Stępniowi. Bardzo ładne i skuteczne są odchylenia Łukasza tutaj przed ciosami prostymi Stępnia. Koniec drugiej rundy, rundy na pewno wygranej przez Plutę. Po pierwszej rundzie takiej badawczej tutaj Pluta wykorzystał parę błędów Stępnia, skutecznie kontratakując czy atakując. Oczywiście celnymi ciosami, w szczególności z lewej ręki, kilka naprawdę wspaniałych uderzeń, które przyniosły mu na pewno przewagę punktową w tym pojedynku. Obserwuję, że Łukasz chyba również zdaje się być dobrze przygotowanym kondycyjnie.
Ring wolny, starcie trzecie.
Stępień też raczej nie przejawia oznaki zmęczenia i zapowiada się na pewno bardzo ciekawa trzecia runda. Piękne ciosy kontrujące rozpędzonego Stępnia.
Jeszcze jeden lewy sierpowy Pluty. STĘPIEŃ zmienił pozycję. Oj, teraz za niski cios. Zdecydowanie za niski cios, który zadał Pluta. No zobaczymy. Tam na pewno krzywdy tym nie zrobił ciosem. Ale bardzo piękny gest ze strony Łukasza Pluty. Przeprosił zawodnika ze Szczecina. No bardzo ciekawa trzecia runda, trzeba przyznać. STĘPIEŃ tutaj postawił wysoko poprzeczkę również i dzielnie, dzielnie stara się jeszcze odrobić straty z dwóch pierwszych rund. Głośny doping dla Łukasza. No troszeczkę tutaj Pluta, widzę, zaczyna kondycyjnie pod koniec trzeciej rundy
Pomiędzy Pawłem Stępniem a Łukaszem Plutą sporo emocji wywołała walka 51,9.
tracić siły, ale myślę, że w całości pojedynek na pewno wygrał.
Konkordia Knurów, klub zaprzyjaźniony bardzo blisko Gliwic, a więc kibiców sporo.
Niemniej jednak trzeba ostatecznym werdyktem wstrzymać się do wyrażenia swojej opinii odnośnie zwycięzcy przez trzech sprawiedliwych, którzy punktowali ten pojedynek.
Drodzy Państwo, zanim werdykt, to pojedynek będzie ćwierćfinałowego. Mateusz Feniks Warszawa i Konrad Surowiec, KSZO Ostrowiec. Ci pięściarze będą bili się w kategorii 81 kg. Potem jeszcze tylko walka finałowa w kategorii 49 kg, ta, która miała być rozegrana w sobotę, ale dziś ona dojdzie do skutku. To będzie ostatni pojedynek, 26. Tymczasem do ringu po tym werdykcie zapraszamy Sędziego Zbigniewa Zagrodnika. Punktować pojedynek numer 25 będą Pawełek Adam, Ariel Środa i Jerzy Jędruszko, a nad czasem czuwać będzie Artur Gołub oraz Piotr Topolewski. Przypominamy również o odbiorze książeczek u delegata. Wszystkich trenerów, którzy zawodnicy przegrali swoje walki, zapraszamy tutaj do stolika do delegatów. W kategorii wagowej 81 kg 2:1 wygrał Łukasz Pluta, PKS Konkordia Knurów.
2-1 zwycięstwo Łukasza Pluty. No ja myślę, że tutaj zwycięzca został wskazany jak najbardziej prawidłowo. Sędzia, który, mówiąc popularnie,